Siemanko! <clears throat> Siemano. Tu KskaderLS. Dzisiaj w odcinku jedziemy po ten nowy ciągniczek. Dlaczego była taka przerwa? To wam tylko tyle powiem. Nie mogłem nagrywać, nie miałem czasu. Przepraszam wszystkich, że tak musieliście długo czekać, 10 dni. Ale co wy zrobiliście? 6000 wyświetleń pod filmem, wy jesteście inni, po prostu super. Dziękuję wam bardzo, nie? Wam tak się wybił ten filmik. Myślę, że ten tu też, no bo tamten ma 600, 6500 tysięcy wyświetleń. Ale to jest tak dużo, dziękuję wam widzowie, bardzo dziękuję. Jeszcze kilka tam filmów wbiło 1000 subów, 1000 wyświetleń, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję widzowie. Rozwijamy się jak strzała, a ja zachęcam dalej do zasubskrybowania kanału. No bo w sumie już 130 subów, a teraz lecimy no po, wiadomo, 500, ale teraz cel 200 subów, bo no to jest teraz cel na teraz, bo no cel to cel, nie? Mam cel. I tutaj jest, o jest dziadek, no. No, dyk, o, jesteśmy. Wyłączam, to jest ten tutaj. A, w ogóle piszcie w komentarzach, czy opyla się kupować tego polonezika. Tuning trapez. My jesteśmy Polo Gang, my w klubie robimy gang. Jak chcecie, mogę kupić, nie? Bo a to od was zależy. Czekać, czekać. Aha, dobra, dobra, już. Mhm. Dobra. O, taka ładna ta 600, to nie powiem. Nie powiem. Ładna. Ale nie dzisiaj nią zainteresowani, tylko naszym Zetorkiem, tak. Bierzemy go dzisiaj. A w ogóle czekać, szybko sprawdzę. No, on powiedział, że mam tylko do odbioru tyle. Uuu, tu też mam jakieś maszynki, kultywator. To chyba był pod Zetora, a już teraz nie. Ja mam tam kilka takich maszyn pod Zetora właśnie, bo o, właśnie mi brakowało takich. Co mi tutaj się... Czekać. O, dobra, nie wiem, coś mi się tu pojawiło, ale nie wiem. Dobra, lecimy. Tworzymy. O. Działa, działa, piękna, piękna malinka. Czasami będzie takie coś, że nie będzie po prostu słychać. Nie będzie czasami mikrofonu, że nic nie będę gadać i będziecie mieli po prostu dźwięk gry. Bo po prostu czasami mi się mikrofon wyłączy, nie? Dlatego spokojnie. A tutaj w ogóle mieszka Michał. No fajnie się, fajnie moim zdaniem. Tutaj nie pamiętam, kto tu mieszkał. Też mieszkał ktoś? Nie. Dobra, dzisiaj lecimy. No tak sobie na spokojnie. Nawet dzwonić mogę. O. No patrz, jak się, ale fajnie się prezentuje nasz dziadek. Kurde. Patrz, jak fajnie wraca kamera sama. Patrzcie, sama wraca.
Fajnie było samego. Ej, to jest mega przyjemne takie. A już na gospie jest? Dobra, będziemy jeszcze napiszcie w komentarzu, czy chcecie remont Zetorka, no i to tamtego Poltka. Tak teraz będziemy musieli lecieć po naszego Władimirca. Dobra. Wszystko już G. W ogóle my mieliśmy cielaki kupować już 5 dni temu. A no widzicie, mówiłem, dlatego już 5 dni temu miał być odcinek, tylko mi się kamerka. Myślałem, że ja nagrywam, a jednak nie nagrywałem i tyle z tego wyszło. No i się wkurzyłem. Kurde, będziemy w ogóle wyprawiać tak ten motorek. To ja już nie będę włazić, tylko sobie zobaczę. Świnki są jedzą, dobra. Bo nakarmiłem przed chwilą. Bo poszłem na obiad i tyle. Dobra. Dobra, możemy iść po naszego... Dobra, biegniemy. Formę robiłem na lato. To dobiegnę, bo nie raz biegłem już w tamtą stronę. On ja tam nie chce mi się. Lecimy tak. Uff, czekać, czekać. Czekaj, czekaj, bo... Dobra, lecimy dalej. Bo tutaj jest w ogóle skup zboża. Ale tu też jest gospo. Albo tego Poltka. Mówcie, jaki chcecie. To tamten... Bo ja w ogóle mogę kupić auto, no bo w ogóle miałem kupić auto, ale no... Się was pytam. No, ja idę zobaczyć, czy tutaj da się wyjść. Właściwie nie, wyjść nie mogę. O, nie ma nic widać, szkoda. A, to w dół idzie. Czekaj, czekaj. O, tutaj co to jest? A, ja mogę chwycić tego. Ej, mocno, mocne, bo ja mogę go chwycić. Dobra, mogę go normalnie chwycić. Ale no piszcie o tego tutaj, bo on ładny jest mega. Mega ładny. Bo nie wiem, no chyba... Ale ten rozrzutnik też jest ładny, tylko że każdy rozrzutnik ma to wgięcie, a nawet mój to ma, nie? Ja nie wiem, o przyczepka, ja nie wiem, co teraz zobaczymy, co tu ma. Kurde, sorry, zasinki znowu. Kamerka coś nie chce odpowiedzieć, dobra, tylko fajna, ej, przyczepa kolejna fajna. Tamta nasza przyczepa jest na razie u sąsiada w naprawie. Znowu, dobra, lecimy po naszego tutaj Władimirka, no znowu tamta jest w naprawie. Czekać, pyk. O.
Dobra, piątka i cyk, lecimy. No tutaj w ogóle stąd chciałem kupować tą przyczepę taką samą właśnie ma też, ale jednak nie kupiłem. Trochę zacina jak zawsze. W ogóle ma jakiegoś dziwnego Zetora tutaj, nie? Ale ma dużego, to jest chyba Bizon Gigant, mi się zdaje. Tak, no. Tu w ogóle, czekaj, to jest tam. Jest takiego ładnego gospu mają, nie? To taka w 600 jest ładna. Czekaj. Dobra, lecimy. Co za pek. Dobra, pyk. Tu, pyk, dobra, lecimy tu. Dobra, o, tak, parkujemy. Dobra. Ten tu Zetor. Zetorek, czekajcie się musi. No, dobra, tak będzie stać. Dobra, no dziś to będzie wszystko, nara. I za chwilę, no. Za niedługo, teraz za niezwzględne 5 dni będzie filmik, dlatego nara, pozdro i dziękuję za 130 subów. Nara.